Sam sobie zdaję sprawę, że to był po prostu chwila rozluźnienia, chwila dekoncentracji i wydupcyłem się, tak?
Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
To jest Boks dzisiaj z Robertem Parzęczewskim. Dawno się nie widzieliśmy, no to zacznę od tego, jak się masz, co u ciebie?
Cześć, u mnie wszystko dobrze, jak najlepiej, mam się dobrze, trenuję, jestem w gotowości. W marcu wracam na ring, czekam dokładnie, czy to będzie 13, czy do 19, już nie mogę doczekać.
No właśnie, są dwie daty marcowe, MB Promotion, Tymex, czyli to jest jeszcze otwarte, na której gali zawalczysz.
No tak, dzisiaj rozmawiałem ze swoim promotorem i tam dogrywają szczegóły, więc ja trenuję, będę gotowy i czekam, nie mogę się doczekać powrotu na ring.
Jak z perspektywy czasu patrzysz na tą swoją przegraną?
No jak, no chwila rozluźnienia, dekoncentracji, popełniłem głupi błąd, bijąc cios na dół, wyprostowałem się, podniosłem jeszcze brodę, wyłapałem cios i tyle, chwila nieuwagi i po robocie, no. No jestem o tyle mądrzejszy, że chwila na rozluźnienie jest tylko i wyłącznie w przerwie, jak jestem w narożniku, a tak to przez te 3 minuty trzeba być skupiony, skoncentrowany, bo najwięcej błędów się właśnie popełnia, gdy właśnie się rozluźnia, tak? No tej pewności siebie cały czas chcę być pewny i będę pewny siebie, tylko tak jak mówię, skoncentrowany i spokojny.
Wiele razy oglądałeś tą walkę, czy jesteś takim zawodnikiem, który nie wraca do tych przegranych?
Tak jak mówiłem, po walce to ją od razu oglądałem, tak? Czy to w szatni, czy to w samochodzie, czy przy jeszcze ostatnim posiłku, czy to nad ranem. Przez cały tydzień oglądałem, a teraz to wiem, co zrobiłem źle, na co muszę uważać, co w swoim boksie musimy razem z trenerem Grzegorzem Krawczykiem zmienić. Znaczy zmienić, no Grzegorz cały czas mi to mówił, ale to wiesz, no brakuje mi tego doświadczenia cały czas, tego spokoju, tej takiej przygotowania sobie akcji, rozłożenia, wiedzieć kiedy przyspieszyć, kiedy uderzyć mocniej, szybciej, a kiedy spokojniej. No mam nadzieję, że to wiadomo, teraz to jak teraz będę chciał to pokazać, ale przede wszystkim jak dojdzie do rewanżu, zaboksować z chłodną głową.
To jest właśnie w twojej głowie przede wszystkim takim celem na ten rok, żeby zrewanżować się Kusanowowi?
A czy wiesz, no ciężko jest planować coś dalej, jeżeli mam jakieś tam sprawy, porachunki w cudzysłowie do załatwienia z Husanowem, tak? Bo były jakieś plany przed walką z Husanowem, no i tak się to wszystko zatrzymało, tak? Najpierw, no przede wszystkim cieszę się, że jestem zdrowy, wypocząłem, naprawiłem kontuzję prawej ręki, która mi tam dolegała od dłuższego czasu. Tutaj dzięki pomocy profesorowi Krzysztofowi Fickowi oraz mojemu rehabilitantowi Ireneuszowi Cholewie zrobili chłopaki kawał dobrej roboty. Mogę bić z całej siły, nie czuję tego bólu, tak.
Przede wszystkim trzeba wrócić na ring, czego już się nie mogę doczekać, jestem głodny boksowania, głodny przede wszystkim sukcesu, zwyciężania, wygrać pierwszą walkę, zrewanżować się i dopiero wrócić na tą odpowiednią, na tą swoją ścieżkę, wrócić na miejsce, na którym byłem przed walką we wrześniu i dopiero iść dalej.
Pojawiły się takie sugestie po walce, żeby zmienić może sztab trenerski, ale rozumiem, że zostajesz wiernie przy tych samych ludziach, z którymi zaczynałeś tą swoją karierę.
No tak, ufam, czy to Grzegorzowi, czy to Kubie, czy Marcinowi, czy Sławkowi, więc no to nie była ich wina, tak, że się rozluźniłem i zdekoncentrowałem i podniosłem brodę, bo na każdym treningu Grzechu mi mówi, że mam właśnie w tym ataku uważać, tego pilnować, tak, nie podnosić brody, być czujny w tej obronie, no trochę zbyt pewny siebie poczułem się, że trafiam, że nie czuję tych ciosów mojego przeciwnika, mojego rywala, no i wiadomo, jak niewidoczny cios, to nie musi być mocny, dostajesz na punkt i się wywracasz.
Po tej twojej przegranej rozmawiałem z Maćkiem Miszkinem, pytałem go o jego porażkę z Feigenbutzem, jak to było, jak to były te najbliższe tygodnie, dni wyglądały. On mówił, że to jest taki nieprzyjemny okres u pięściarza, najbardziej nieprzyjemny po tym nokaucie. Człowiek sam kwestionuje swoje umiejętności. Czy u ciebie też tak było, że to był ciężki czas dla ciebie?
Czyli wiesz, no nie jest fajnie przegrywać, tak? No przede wszystkim miałem trochę czasu, żeby sobie wszystko poukładać, tak? Każdy ten detal docenić, że to nie tylko i wyłącznie ciężko zasuwać i nie wiem, dbać o coś, czy o coś mniej, ale to trzeba się całkowicie poświęcić. Zawsze się poświęcałem treningom i tym reżimom treningowym, no ale też jeszcze tam gdzieś tam doszukuję tych błędów też właśnie podczas tej dekoncentracji, czy to na treningach, czy to podczas rozgrzewki, czy nawet przy okresie roztrenowania i teraz chcę przy tym o to zadbać bardziej. No na pewno bardziej by mnie bolała porażka na punkty, jakbym był dużo, dużo słabszy technicznie, wolniejszy, słabszy fizycznie, słabszy pod każdym względem. No to by było coś do zastanowienia, a tak to no, ja sobie sam sobie zdaję sprawę, że to był po prostu chwila rozluźnienia, chwila dekoncentracji i wydupcyłem się, tak? I tak naprawdę to no nie ma co tutaj gdybać, co by było, gdyby było, bo gdyby ta broda była schowana, gdyby ta prawa ręka była przy szczęce, to bym pewnie zebrał to na gardę, oddał swoje i bym sobie dalej boksował, tak? I czy to na punkty, czy to w późniejszych rundach przed czasem, to walkę bym wygrał i byśmy dzisiaj o tym nie rozmawiali.
Nie żałujesz trochę, że nie wziąłeś w tych wcześniejszych propozycji walk zagranicznych i na przykład, wiesz, zebrałbyś tą samą lekcję być może, ale za większe pieniądze?
Nie, nie żałuję. No wiadomo, te pieniądze każdy chce zarabiać, ale no jestem świadomy tego, co robię. No i nawet dzisiaj mogę powiedzieć, że pomimo tego, że przegrałem przed czasem, jestem dużo, dużo lepszym zawodnikiem niż byłem w momencie, kiedy dostawałem te propozycje, tak? I miałbym większe szanse dzisiaj w walce z czołówką niż miałem ten rok czy 2 lata temu. A jeszcze większe będę miał szanse za rok czy za dwa, tak? Na wszystko swoim czasem, wszystko po swojej kolejności, tak? Jaki to byłby przeskok po walce, nie wiem, na przykład ze Sołdrą czy z Croninem, od razu na Mistrzostw Świata, tak? Jestem teraz bardziej doświadczony o to, że o tą koncentrację, o tą świadomość w ringu, tak? Na tym teraz pracuję najbardziej, czy to na walce z cieniem, czy na pracach w parach. Dużo, dużo robię właśnie prac w parach z Damianem Jonakiem, czego mi przeważnie brakowało w okresie przygotowawczym zawodnika, który potrafi przyjąć, który potrafi oddać, który też jest na jakimś poziomie sportowym, bo wiadomo, można walić te wory, można robić na tarczach, ale to nie jest ten sam dystans co z rywalem, gdzie jest jakieś zagrożenie ciągłe.
Uczestniczyłeś w przygotowaniach Kamila Szeremety do jego wielkiej walki życia. Widziałeś tą walkę? Jak oceniasz jego występ?
No tak, oglądałem, no co, no, Kamil dał pewnie z siebie wszystko, no ale wiadomo, przegrał przede wszystkim z jednym z najlepszych zawodników, więc nie ma tutaj czego się wstydzić, tak? Tym bardziej, że większość ludzi, jak nie wszyscy, go skreślili na pożarcie, więc no, byłoby zaskoczenie, gdyby wygrał dla wszystkich innych. Byłem tam chyba 2 tygodnie spędziłem u Kamila na sparingach, pomagałem mu, było widać u niego tą wiarę w siebie, pewność siebie, wchodził do ringu, chciał zwyciężyć, no wiadomo, jeden cios, drugi cios, no i to wszystko się rozchodzi, tak.
Myślisz, że Polacy są skazani tylko na takie walki, czy czego nam brakuje, że ostatnio właśnie w tych występach jednak Polacy są tą stroną bitą i raczej przegrywającą do jednej bramki?
No przede wszystkim boksu od podstaw, tak? No u nas w Polsce 9-latek czy tam 10-latek nie może toczyć walk turniejowych czy startować na jakichś tam zawodach, a wszędzie indziej za granicą to już można to sobie wyobrazić, jak 9-latek już robi jakieś pierwsze walki i gdy polski zawodnik tam, nie wiem jak to są przepisy, w wieku 13 czy 14 lat może stoczyć pierwszą walkę oficjalną, to zawodnicy już mają z innych krajów po kilkanaście albo kilkadziesiąt walk zawodowych, amatorskich, tak? No to już jest ten przeskok na samym początku. No a dwa, no w Polsce mamy mało tych zawodników na jakimś tam poziomie, żeby ze sobą rywalizować, sparować, pomagać. No ciężko też jest finansowo kogoś sprowadzić tam za granicami, czy to w Stanach, czy w Anglii jest tych chłopaków dużo więcej i tam jest z kim sparować, od kogo się uczyć, od kogo podpatrywać i tak dalej, tak.
Trener Chycki bada oddziaływanie ciosów na pięściarzy. Też bada chyba takie rzeczy, które mogą pomóc w tym, żeby jednak zachować tą formę również psychiczną. Czy współpracowałeś z nim, jeżeli chodzi właśnie o takie ćwiczenia po tym nokaucie, które mają zapewnić twojemu mózgowi również bezpieczeństwo na przyszłość?
Znaczy tak jak mówię, no zrobiłem wszystkie badania z mózgiem, wszystko ok i czuję się dobrze, tak, nawet nie miałem ani jakiegoś tam bólu głowy, ani wymiotów, ani nic, ani mi się nie kręciło w głowie, ani nic. To była chwila nieuwagi, dostałem, ścięło mnie i tyle, tak. No wzmacniam, dużo, dużo teraz skupiam właśnie uwagi na ćwiczeniach karku, tak samo przedramiona, żeby jednak wzmocnić tą obręcz tutaj szyjną, żeby to amortyzować, lepiej przyjmować. No i przede wszystkim jak najmniej obrywać tych ciosów, unikać, tak, unikać, przepuszczać. No to nie ma odpornych na ciosy, są źle trafieni.
Jak byś teraz podszedł do takiej walki z Kusanowym, gdybyś miał stanąć do rewanżu?
Pokażę, jak mam podejść, jak dojdzie do rewanżu i to nie będę mówił tutaj, co zrobię, jak zrobię, bo to nie ma najmniejszego sensu, bo wiadomo, to trzeba wejść do ringu i to zrobić, i to pokazać. Po walce możemy porozmawiać, dlaczego tak zaboksowałem, a nie, i ty zobaczysz, co się zmieniło i czy to na lepsze, czy na gorsze, jaki będzie wynik, tak.
Czy ta przegrana dała ci taką nową motywację, dała ci trochę takiej złości sportowej, która była ci potrzebna?
No na pewno, przede wszystkim dała mi czas, tak, dała mi czas, bo po walce miałem tam 1,5 miesiąca totalnego odpustu i od jedzenia, od ścisłej diety, od treningów, odpocząłem, zregenerowałem się, ponaprawiałem kontuzję, taki głodny tego boksu, głodny wrażeń, pojechałem na pomóc. Pomimo tego, że nie byłem w ogóle w żadnym treningu, tam chyba po trzech albo po czterech biegach pojechałem do Kamila. No i wiadomo, bez presji, bez tego ciśnienia, że muszę, że mam walkę, fajnie to wyglądało, czyli to znowu uświadomiło mi, że nawet bez jakiejś formy tlenowej, będąc spokojny w tym ringu, dużo więcej widzę i dużo lepiej jestem w stanie boksować. To sobie mogę sobie wyobrazić, a się przekonam już niebawem na kolejnych sparingach, jak będzie ten spokój i plus forma, co jestem w stanie robić.
A powiedz mi jeszcze co do wagi, czy będziesz kombinował tutaj jeszcze z tą wagą? W jakiej wadze wracasz i w jakiej wadze będziesz walczył?
Wracam w wadze super średniej i na razie nic nie zmieniam. No wiadomo, no najpierw chcę zrobić, tak jak mówię, tą walkę, zobaczymy, z kim będę walczył i zrewanżować się Husanowi właśnie w wadze super średniej i po tych dwóch walkach będę mądrzejszy. Czy to ma wpływ te robienie wagi na moją wydolność, czy na cokolwiek, czy nie, bo ja tam Tam, no ja widzę inne problemy, co nie zagrało, inne przyczyny w tym, co nie zagrało tam w ostatnich dwóch czy trzech pojedynkach, a to na pewno nie jest odwagi, ale tak jak mówię, będę pewniejszy, będę pewniejszy swojej decyzji po dwóch walkach, czy tam po przerobieniu jednej walki, ale jakimś tam zagrożeniem i dłuższego dystansu.
Nie wiem, czy widziałeś, że Ryan Ford podpisał kontrakt tutaj z Jerzym Mazurem. Czyli się gdzieś zbliża tutaj, jest w Polsce, jest szansa na taką walkę?
To już nie ode mnie zależy, tak? Czy to będzie łatwiej dograć taką walkę, czy będzie trudniej, no to już czas pokaże. Tak jak mówię, ja chcę najpierw wrócić do ringu, zrewanżować się Husanow'i i później zobaczymy. Będzie możliwość, czy tam będzie propozycja walki z Ryanem Fordem, czy na gali właśnie Jurka Mazura, czy Forda ze mną na gali Tymexu. To wszystko zależy, tak, jakie będą propozycje, jakie będą możliwości. Jeżeli nie będzie żadnej lepszej propozycji finansowej, a tak samo sportowej, no to czemu nie, nie?
To jeszcze powiedz, jak zareagowali twoi kibice. Wiem, że masz dużo takich wiernych kibiców, twoich przyjaciół, rodziny, ale posypały się jakieś negatywne komentarze? Jakoś to w ogóle, jak to odbierasz?
A czy wiesz, kto we mnie wierzył, moja rodzina, moi najbliżsi, no to wierzyli we mnie na samym początku, wierzą we mnie teraz, ci, co mnie znają, to wiedzą, że wyciągnę tylko i wyłącznie dobre wnioski z tej lekcji, tak? No i wrócę mądrzejszy przede wszystkim, z większą świadomością. No, dużo można myśleć, dużo osób może mi mówić, czy to trener na treningach, czy bardziej doświadczeni zawodnicy, jak właśnie Damian Jonak przed walką z Husanowem. Dużo rad każdy mi może dawać, ale dopóki się tego nie sprawdzi na własnej skórze, no to nie jest tego pewny. Tak? No, Damian mi mówił, na co mam uważać, trener też mi mówił, czego mam nie robić, no ale wiadomo, zbyt pewnie się poczułem, gdzieś tam się rozluźniłem, w cudzysłowie rozkojarzyłem i wyłapałem na łeb i się wywróciłem. Tak? No i jestem o tyle mądrzejszy. Tak? Ja jakimiś tam hejtami obcych ludzi czy krytyków się nie przejmuję, bo przecież jak każdy wie, jak podpisywałem kontrakt, jak przechodziłem na boks zawodowy, to dużo było niedowiarków, mało kto we mnie wierzył poza najbliższymi, no to dla mnie to jest bez różnicy, czy przeciętny Kowalski widzi we mnie przyszłego mistrza świata, czy widzi we mnie tylko i wyłącznie, żeby zarobić i dostać w łeb i zakończyć karierę. Ja w siebie wierzę, moi najbliżsi we mnie wierzą. Cieszę się, że trenerzy we mnie wierzą, czy to Grzegorz, czy to Kuba. Idziemy razem do jednego celu, tytuł mistrza świata. Wiemy, co mamy robić, żeby to osiągnąć, nad czym trzeba pracować. No i teraz kwestia tylko i wyłącznie coraz lepszych możliwości sparowania z coraz lepszymi zawodnikami, a to samo przyjdzie i tak te przeskoki będą widoczne z walki na walkę.
Dziękuję Ci za rozmowę, wszystkiego dobrego w tym roku. Coś jeszcze do kibiców chcesz przekazać?
No pozdrawiam wszystkich swoich kibiców, hejterów również, trzymajcie się, no dbajcie o swoje zdrowie, niech ten cały koronawirus już jak najszybciej wygaśnie, nie wiem, teraz ma być zima taka prawdziwa, to może te wszystkie wirusy zamrozi i wrócimy do rzeczywistości.
Super, dziękuję Ci bardzo.
No, pozdrawiam.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.